Dziś spotykamy się w formie podcastu StartUp ze słowem art, nie bez powodu, gdyż skupiamy się w nich właśnie na sztuce i artystycznej stronie naszych beneficjentów. Dziś moim gościem jest Ewa Szymańska, zawodowy homestager i właścicielka startupu. Witaj, Ewo.
Dzień dobry, miło mi.
Ja myślę, że dobrze by było zacząć ten podcast w ogóle od wytłumaczenia, czym jest homestaging. Gdybyś mogła słowem wstępu nam przybliżyć ten temat.
Tak, oczywiście. Homestaging jest usługą, która polega na przygotowaniu nieruchomości do szybkiej i zyskownej sprzedaży na rynku nieruchomości po prostu. Czyli jest skierowana do osób, które posiadają nieruchomość i chcą ją szybko i zyskownie sprzedać. No i wtedy jest potrzebne przygotowanie takiej nieruchomości w taki odpowiedni sposób, aby ona była skierowana do jak największej liczby osób zainteresowanych.
I w zasadzie skąd wzięła się Twoja taka pasja do homestagingu, takiej aranżacji wnętrz i pomysł, żeby właśnie o takiej tematyce startup otworzyć?
No to generalnie we mnie jakby to wszystko narastało, ponieważ jakby moja droga zawodowa była zupełnie wcześniej inna, bo pracowałam przez długie lata w korporacji. <laughs> Później z tej korporacji zrezygnowałam, pracowałam jeszcze w firmie, która zajmowała się projektami przestrzeni publicznej miejskiej. No ale generalnie jeśli chodzi o tutaj nieruchomości i homestaging, no to u mnie zawsze była pasja i hobby były wnętrza i projektowanie tych wnętrz. No i zawsze te wnętrza ze mną były obecne. No i generalnie postanowiłam jakby tutaj zrobić coś dla siebie zgodnie z moim hobby i zainteresowaniami. Stąd ten właśnie startup homestaging. A homestaging wziął się stąd, że w momencie, kiedy sprzedawałam swoje własne mieszkanie, jakby szukałam możliwości sprzedaży tego mieszkania i stąd natknęłam się właśnie na homestaging, czyli takie przygotowanie mieszkania do sprzedaży. I temat mnie bardzo mocno zainteresował i jakby poszłam za tym później, uczestnicząc w wielu szkoleniach i stąd właśnie teraz startup <laughs> homestaging.
Czyli można powiedzieć, że poszłaś za głosem serca i za własną pasją w pewnym momencie.
No tak, <laughs> w sumie tak. Tak to teraz wygląda.
A czy jest recepta na to, jak dzięki lekkim właśnie takim poprawkom wizualnym faktycznie można uzyskać większą wartość nieruchomości?
Znaczy tak jako recepta to takiej jednej to nie ma, ponieważ każda nieruchomość jest inna i od tego zależy, gdzie ta nieruchomość się znajduje, jakie jest jej położenie, Poprzez określenie takiej grupy docelowej, kto mógłby zamieszkać w tym mieszkaniu, dostosowujemy tą nieruchomość poprzez no, jakby pokazanie tej osobie, że to wnętrze będzie dla niej wygodne i w jakiś sposób spełniało jej marzenia. Czyli jeżeli ktoś szuka miejsca, w którym miło odpocznie na kanapie i będzie czytał książkę wieczorami, to my stwarzamy takie wnętrze, które jakby odpowie tej osobie na te marzenie. Czyli w momencie, kiedy wejdzie do tej nieruchomości, on zobaczy wnętrze, które mu się podoba, którego szuka. No i też na tym polega cały homestaging, czyli zaaranżowanie tak wnętrza, które będzie po prostu jakby wizją takiego marzenia, spełnionego marzenia osoby, która szuka mieszkania dla siebie.
Czy wnętrze jest zawsze dostosowane pod jedną konkretną osobę? Czy są może takie style właśnie tego home stagingu, które trafiają w wspólne gusta, że tak powiem?
No nie ma takiej możliwości, żeby były takie same, ponieważ mieszkanie zawsze jest dostosowane do grupy docelowej i inaczej będzie przygotowane takie mieszkanie dla singla, inaczej dla pary, a inaczej też dla rodziny, bo każda z tych grup potrzebuje innej przestrzeni, innej aranżacji przestrzeni i co innego im się będzie podobało i inne są potrzeby. Także, a recepta na pewno jest taka, że w momencie, kiedy ktoś szykuje sobie takie mieszkanie i myśli o tym, żeby je wynająć, czy to najem krótko, czy długoterminowy, to na pewno to mieszkanie, czy też sprzedaż, to na pewno musi być to mieszkanie, które musi być sprzątnięte, a najlepiej jeszcze, żeby jakby były pozabierane mocno swoje rzeczy osobiste, takie typowe, <laughs> nie porozrzucane, czyli tak, no generalnie nie ma takiej recepty, ale jest to sytuacja taka, że to mieszkanie musi być na tyle zachęcające, żeby i jakby w trendach takich, które teraz ludziom się podobają, prawda? Które cieszą się zainteresowaniem.
A co należy do takich zadań homestagera? Jak wygląda krok po kroku Twój udział w takich estetycznych przemianach?
Znaczy, współpraca rozpoczyna się od konsultacji, czyli spotykam się w miejscu nieruchomości przeznaczonej na sprzedaż, wynajem czy najem krótkoterminowy i na podstawie tej konsultacji wydobywam atuty i potencjał danej nieruchomości, określając grupę właśnie docelową, sugeruję jakiekolwiek tutaj, jeżeli są wymagane jakieś remonty, naprawy, to co jest potrzebne, czy odmalowywanie tego wnętrza, żeby ono było jasne, przestrzenne, no, żeby jak w największej liczbie osób się ono spodobało. Poprzez później dostosowanie dodatków, dekoracji, stylizacji, No i to wszystko się zawiera w całym tym homestagingu, czyli całym takim procesie poprzez stworzenie listy zakupowej, którą klient otrzymuje. No ale generalnie nie można zapominać o tym, że homestaging jest ściśle elastyczną usługą i mocno dostosowany do klienta, czyli nie bazujemy na takim budżecie, jaki może klient przeznaczyć. Jakby to nie jest projektowanie wnętrz od samego początku, od końca, więc to też <clears throat> nie należy się sugerować tym, że to będzie remont po prostu od nowości praktycznie stworzone mieszkanie. To właśnie istota homestagingu jest taka, żeby wykorzystać te zasoby, które mamy, ale oczywiście w miarę możliwości tych, które się nadają do wnętrza, bo nieraz jest ich za dużo, więc musimy wręcz się ich pozbyć, żeby ich było mniej, żeby pokazać tą przestrzeń. Także wszystko jest uzależnione od tego, jakie wnętrze i dla kogo chcemy stworzyć i poprzez dodatki, stylizację i jakby cały proces zakończa się sesją fotograficzną, która jakby pokazuje to wnętrze, które możemy później załączyć na portalu ogłoszeniowym, które będzie zachęcało do obejrzenia tego mieszkania.
A tutaj chętnie bym nawiązała do tego tematu budżetowego. Jak zacząć właśnie home staging i na co powinniśmy postawić w pierwszej kolejności, gdy na przykład mamy ograniczony budżet, a jednocześnie chcielibyśmy wprowadzić jakieś zmiany, zobaczyć tę naszą nieruchomość na nowo. Co jest takiego najważniejszego, na co warto postawić w pierwszej kolejności?
No w pierwszej kolejności to na pewno to mieszkanie należy sprzątnąć, bo często pokazujemy mieszkania, w których żyjemy na co dzień i ono no nie zawsze jest tak, ale w większości przypadków jest tam za dużo <laughs> rzeczy osobistych, a ludzie, którzy przychodzą oglądając to mieszkania, niekoniecznie widzą tą przestrzeń, niekoniecznie się tam widzą, czyli w pierwszej kolejności należy to mieszkanie sprzątnąć, no i zawsze dobrze jest odmalować to mieszkanie na neutralny kolor, czyli jeżeli ktoś bardzo lubił kolory dotychczas i te kolory <clears throat> są w każdym pomieszczeniu inne, albo są to ciemne jakieś kolory, to niekoniecznie ta nieruchomość przypadnie do gustu innym ludziom i jakby będzie wszystko widać w tej nieruchomości. Także najlepiej odmalować mieszkanie na świeżo, na neutralne kolory, które pozwalają poprzez różne dodatki pokazać tą nieruchomość jak najlepiej. O tak.
A do kogo skierowana jest taka usługa? Czy tylko do osób, które chcą sprzedać nieruchomość, czy również do tych, które chcą nadać nowego stylu swoim domowym wnętrzom?
Tak, jak najbardziej. Właśnie usługa jest skierowana do osób, które chcą sprzedać bądź wynająć swoje mieszkanie na najem krótko czy długoterminowy, jak również do osób, które chcą dokonać metamorfozy swojego wnętrza. Także też homestagerka może pomóc w takiej metamorfozie, takim liftingu wnętrza tak naprawdę, poprzez dodanie różnych stylizacji do mieszkania, jakby odświeżenia tego pomieszczenia. Jak także jest skierowana usługa do inwestorów, fliperów, którzy kupują na rynku mieszkania i szybko je chcą sprzedać. Także zgodnie z homestagingiem, który tutaj działa szybko, <laughs> bo nie jest tak to remont od A do Z, czyli jest to stylizacja i przygotowanie mieszkania do szybkiej, zyskownej sprzedaży bądź wynajmu.
Ja nie mam co do tego wątpliwości, że przez fach, którym się zajmujesz, można Cię śmiało nazwać artystką. I z pewnością jest to wymagający od Ciebie zawód przede wszystkim takiego dużego pokładu kreatywności. Ja chciałabym zapytać, skąd bierzesz właśnie te pomysły, stałą inspirację swoją? Ponieważ myślę, że tych wnętrz jest sporo, one się znacznie od siebie różnią, ale jednak skądś musisz te pomysły stale brać.
No tak, tutaj tablica inspiracji dzięki internetowi jest dużo. <laughs> Chociażby taki Pinterest, który można przeglądać w nieskończoność i tam jest po prostu baza niesamowita i inspiracyjna. Generalnie dużo jakichś czasopism, książek, które no, ja to już przez lata mam pozbieranych różnych, więc to też to wszystko przychodzi w momencie też zobaczenia tej nieruchomości, miejsca, w którym ona się znajduje i nieraz po prostu przyznam się, że nieraz jakaś kolorystyka do wnętrza przychodzi po prostu w momencie, kiedy zobaczę to wnętrze, bo ostatnio zrobiłam wnętrze, gdzie kolorem przewodnim był kolor pomarańczowy i nie przyszłoby mi to do głowy, ale sytuacja się potoczyła poprzez dodatki różne, które poprzez tablicę inspiracji, którą robię dla klienta, była inna, ale jakby zasoby sklepu to <laughs> zmieniły, więc musiałam jakby tą tablicę inspiracji mocno zmienić i jakby nieraz niektóre rzeczy wychodzą w trakcie, do których no, mocno trzeba być elastycznym.
A czy potrafisz porzucić na chociaż moment bycie homestagerem? Czy przyłapujesz się na tym w codzienności, że wyłapujesz te smaczki gdzieś nawet w przestrzeni publicznej, będąc w gościach, czy po prostu korzystasz w takich momentach często, inspirujesz się tak na co dzień?
Tak, ja twierdzę, że po prostu cały czas jestem homestagerką, niezależnie gdzie jestem, bo bardzo zwracam uwagę na wnętrza, na to, jak one są zaaranżowane, na ich ergonomię również, czy jest wygodnie, czy jest fajnie, na różne oryginalne dodatki i jakby to cały czas jest ze mną, więc ja wszędzie patrzę, podpatruję i jakby chyba się od tego nie uwolnię. <laughs>
A jak w przyszłości widzisz siebie i rozwój swojego startupu? Podobno marzeń nie można zdradzać, ale ja bardzo bym chciała podpytać w tej kwestii, jakie są Twoje dalsze plany w perspektywie nawet kilku lat?
O rany. <laughs> No ja bym chciała rozwijać ten homestaging, bo on generalnie tutaj w Polsce się zaczął ładnie rozwijać. Generalnie w Stanach jest już 70-lecie. Będziemy za chwilę obchodzić w Stanach i w Polsce tutaj też będzie 9 stycznia Staging Day, homestagerek, więc on w Polsce tutaj zaczyna funkcjonować. No i mam nadzieję, że on się mocno rozwinie razem z nieruchomościami i to będzie taka usługa no, nie niszowa, a wręcz no, konieczna, jeżeli ktoś chce sprzedać bądź wynająć to mieszkanie, bo rynek nieruchomości jest bardzo dynamiczny, on się mocno rozwija, mocno zmienia. Oczekiwania osób są coraz wyższe. No i szukają takich mieszkań, które no, zaspokoją ich potrzeby i jakby spełnią też ich marzenia. <laughs>
Te wymagania się zwiększają, ludzie są coraz bardziej wymagający w względach takich pewnie też estetycznym, na więcej sobie na pewno też w tych czasach mogą pozwolić. Ten wybór jest szeroki, ogromny, ale myślę też, że bardzo coraz ważniejszą kwestią staje się tutaj zero waste, też to, żeby wykorzystywać te zasoby, które już mamy, żeby nie marnować, żeby też nie kupować z przesadą.
Tak, tak.
Myślę, że też tutaj chyba homestaging idzie w tym kierunku bardzo, prawda?
Tak, tak. Przede wszystkim właśnie homestaging opiera się na meblach i produktach zastanych w pomieszczeniu. Jeżeli te rzeczy, które są zastane, one funkcjonują i można je w ciekawy sposób zaaranżować na nowo, żeby to wnętrze było ciekawe dla dużej liczby odbiorców, to tak jak najbardziej to wykorzystuje się. Nie robimy tak, że wchodzimy do pomieszczenia i po prostu pomimo tego, co jest, to wyrzucamy do zera. Także no, nieraz trzeba, wiadomo, trzeba po prostu przebrać te rzeczy, no bo nie oszukujmy się, dużo ludzi lubi gromadzić jakieś <laughs> ilości rzeczy, a niekoniecznie jest to potrzebne. I tak też właśnie przygotowując taką nieruchomość musimy niektórych rzeczy się pozbyć, ale to jest dużo jakichś opcji, których można sprzedać, czy OLX, albo jakieś na portalach społecznościowych można się podzielić z tym, że ktoś to oddaje czy sprzedaje. Także jakby tutaj stwarzamy taką sytuację, która jakby nie porzucamy tego wszystkiego na śmietnik, o tak.
Ewo, dziękuję Ci serdecznie za naszą rozmowę i życzę niekończących się inspiracji.
No, dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do widzenia.